Chciałbym dzisiaj podjąć temat funkcji rodziny. Wyodrębnić można trzy podstawowe funkcje rodziny. Jest to funkcja prokreacyjna, wychowawcza i ekonomiczno-gospodarcza. Podstawowa funkcja rodziny to rodzenie dzieci. W polskim języku słowo rodzina pochodzi od czasownika rodzić. Stąd słowo rodzic, rodzeństwo, rodzina. Tylko rodzina tradycyjna jest zdolna rodzić dzieci i wychować je, wypełniając kolejne ważne funkcje. Funkcja prokreacyjna zapewnia trwałość biologiczną rodzinie i społeczeństwu. Przekazywany jest w niej kod genetyczny narodu. Naród i państwo rodzą się w rodzinie. Funkcja wychowawcza polega na stworzeniu przez członków rodziny optymalnych warunków do właściwego przebiegu procesu socjalizacji dziecka. Wszystkie te funkcje są od siebie zależne. To w procesie wychowawczym, inaczej w procesie socjalizacji, następuje przekazywanie takich wartości jak patriotyzm, wiara ojców, tradycja narodowa. W tym procesie ma nastąpić przygotowanie młodego człowieka do życia w społeczeństwie dla małej i dużej ojczyzny. I równie ważna funkcja ekonomiczna. Rodzina w gospodarce narodowej jest nie tylko konsumentem. Według prymasa tysiąclecia dziecko jest najwdzięczniejszym spożywcą, mówiąc językiem współczesnym, najwdzięczniejszym konsumentem. Rodzina jest faktycznie najważniejszym i pierwszym pracodawcą, gdyż daje pracę wszystkim sektorom gospodarki narodowej, wszystkim polskim firmom.
Piąty Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej. Od teorii do praktyki. dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego września.